Okej, darmowa telewizja. Buzia ma sposobność obejrzeć wiewiórkę z bliska. Wiewióreczka sobie fikołeczki robi. Nic sobie z Buziuni absolutnie nie robi. Jej serduszko wali, że hej. <laughs> Chyba wiewiórka chce się zapoznać z kruszynką. Troszkę mnie to niepokoi, bo kruszynka jest w stanie, w stanie permanentnego napięcia. Wiewiór sobie absolutnie nic z tego nie robi. O, proszę bardzo. Robi sobie fikołki na jej oczach. Nie do wiary. Buziunia, co ty na to? Wiewiór pojedzony. Musi teraz pobiegać trochę, bo to jeszcze małe dziecko i ma dużo energii. Co myślisz, kruszyneczko? Zaprzyjaźnicie się pewnego dnia? Hmm? Czy wy jesteście w stanie się zaprzyjaźnić? Robaczki dwa, kochane? Hmm? Może, może, kto wie.